Szukasz doświadczonego partnera w transporcie chłodniczym? Postaw na Sokołów-Logistyka. Spółka świadczy usługi m.in. z zakresu transportu chłodniczego krajowego i międzynarodowego. Miesięcznie realizujemy ponad 6600 zleceń. Nasze pojazdy są nowoczesne i spełniają wszystkie wymogi weterynaryjne i sanitarne. Nasi kierowcy posiadają niezbędne doświadczenie w przewozach. Nasz transport jest monitorowany przez systemy informatyczne w oparciu o GPS. Posiadamy certyfikat systemu zarządzania bezpieczeństwem łańcucha dostaw zgodnie z normą ISO 28000. Nasze pojazdy rocznie przejeżdżają ponad 45 milionów kilometrów. To tak, jakby ponad 1000 razy okrążyć Ziemię. Sokołów-Logistyka. Zapraszamy do współpracy.